Aby dokonać waloryzacji czy indeksacji stawek czynszowych czy innych w module nieruchomości, w pierwszym kroku w dziale Finanse, Ustawienia, mamy taką zakładkę jak wskaźniki. Należy określić zarówno, czy chcemy mieć GUS roczny, czy wskaźnik GUS kwartalny, czy też zharmonizowany wskaźnik cen konsumpcyjnych HICP. To w zależności od tego, co chcemy, wtedy to dodajemy. Tutaj mamy GUS roczny, załóżmy, zrobimy sobie od, załóżmy do dnia jakiegoś roku, czy tam od dnia, zrobimy na czas nieokreślony, że będzie obowiązywał 1,05. Można ustawiać też wskaźniki okresowo do konkretnego dnia, także w zależności od tego, jak to potrzebujemy, tak to ustawimy. Załóżmy dla na przykład 19 ustawimy sobie tak i cały rok 2019 tutaj to obejmie. Tak, czyli mamy cały rok 2019. Kwartalne tak samo chcemy dodać, możemy też ustawić sobie tutaj w ten sposób, czyli ustawiamy sobie do końca kwartalny, załóżmy wskaźnik będzie na przykład 2,04%, tak? I ewentualnie ustawiamy HICP, czyli zharmonizowany wskaźnik cen konsumpcyjnych. Tutaj ustawimy sobie też 19, pierwszy, załóżmy pierwszy i sobie ustawimy też tutaj, żeby był cały 2,04, tak? Czyli mamy ustawione wszystkie wskaźniki. Te wskaźniki możemy oczywiście dodawać następne, czyli za każdy rok można ustawiać tutaj indywidualny taki wskaźnik cen, czy też ten wskaźnik wzrostu cen procentowy. I teraz po zatwierdzeniu przechodzimy do gospodarki zasobami, do nieruchomości, umowy najmu. I teraz dla każdej umowy najmu, którą tutaj mamy, przy edycji umowy najmu mamy coś takiego jak taka zakładka waloryzacja. I tutaj określamy, co będzie waloryzowane według jakiego wskaźnika. Czyli na przykład mamy czynsz tutaj rocznego, eksploatację mogę sobie zrobić kwartalny, opłata wspólna mogę sobie zrobić jeszcze na przykład HICIP, ewentualnie jakieś inne jeszcze wskaźniki mogę ustawić, jakiś indywidualny wskaźnik procentowy, czyli na przykład abonament za ścieki mogę sobie ustawić swój własny, indywidualny, że będzie podwyżka załóżmy o 5% przy każdej indeksacji. Także możemy korzystać z tych zdefiniowanych ustawowo, albo możemy tutaj indywidualne też wpisywać dowolne wskaźniki. Jak to już mamy określone, Tak samo inna umowa, waloryzacja. Możemy też określić na przykład roczny czynsz i eksploatacja też możemy określić, że będzie na przykład według HICIP, określimy sobie w ten sposób. Jak każda umowa już ma określone swoje wskaźniki, według których będzie indeksacja, to teraz możemy przystępować już do konkretnych już działań. Czyli załóżmy, wybieramy sobie zakres umów, które chcemy indeksować. Możemy tutaj skorzystać z formularza znajdź umowy. Ewentualnie zakreślamy sobie, które umowy chcemy zindeksować. Załóżmy, tu mamy jedną umowę pierwszą, której tutaj były te stawki 50-60 i na przykład te dwie chcemy zindeksować. Możemy też kliknąć inne, które chcemy zindeksować. Załóżmy tylko dwie i mamy operację aktualizuj stawki umów o wskaźnik roczny, kwartalny, HICIP czy manualny. Możemy sobie wybierać. Załóżmy, że chcemy zaktualizować według rocznego wskaźnika, tak? I tu już widzimy, że stawki nam się powiększyły. Mamy 50,53, 60,63, czyli zwiększyliśmy o ten wskaźnik, który tutaj był wyszczególniony w czynszu, czyli dokładnie o GUS roczny. I w ten sposób możemy dowolną liczbę umów indeksować według odpowiednich stawek czy odpowiednich wskaźników. Łącznie z tym manualnym, który tam prezentowaliśmy, który użytkownik może sam sobie określić taki wskaźnik.